Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy grali, nie wiem, która to część już naszego youtubera, to jest Tycton YouTuber, widzowie, także no widzowie, stawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, też jak udostępnicie ten film dalej, to już będzie bailando. Z góry każdemu dziękuję widzowie, no bo proszę, widzowie, no bardzo mało z was subskrybuje. Więc widzowie, no proszę, zostawcie tego suba, no bo widzowie, jeden raz na całe życie tylko musicie na moim kanale kliknąć ten biały przycisk subskrybuj. To jest dosłownie jeden ruch myszką, widzowie. Dobra, dwa ruchy, bo musicie przesunąć i kliknąć. Widzowie, i już nic nie będziecie musieli robić. To nie jest jakiś maraton czy coś, że trzeba przebiegnąć 10 milionów, 10, że z 1000 kilometrów. Oj, kupiłem coś. Z 1000, o ledy. Z 1000 kilometrów, no bo widzowie, no proszę, to jest łatwe, to nie jest takie trudne, widzowie. Tylko raz klikniecie ten biały przycisk subskrybuj i już wystarczy, naprawdę, nie? Bo na 500 subów robię doładowanie do Robloxa, kupuję Robux i na przykład będziemy mogli sobie kupić razy dwa pieniądze. Odbieramy pieniążki. Widzowie, jak zauważyliście, mam nową aplikację do nagrywania. To jest najlepsza na świecie, nie ma lepszej, założę się, że na mojego tego kompa, który tak muli, nie ma lepszej aplikacji niż ta. OBS-em już nie nagrywam, to OBS jest na... O, czemu ja tu robię, nie wiedząc co ja robię. Dobra, OBS jest na lepsze komputery według moich badań, nie? Naszych wspólnych z Młodym P. No więc, tak, nie? Więc widzowie, zostawcie suba Ej, ja nie planowałam tego. Widzowie, zostawcie suba, proszę. No bo widzowie, no będzie mi bardzo miło, widzowie. Ta aplikacja jest nowa, tutaj normalnie możemy sobie driftować. Oj, ale będą odcinki na Brookhaven ładnie, będą się nagrywać. Więc tak, nie, odblokuj mini lodówkę, jako jakiś gracz tu mnie nagrywa. Siemka widzowie, zostawcie suba. Dobra, mini lodóweczka. No nie, nie, nie zrobisz mi tego. Weźmy coś z mini lodówki. O, pićku. Nie, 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 nie. O. Nie wiem, czy to słychać, ale... No, nie, nie, nie. Czemu ja to mam w ręce? Ale dobra. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Dobra. Okej. Widzowie, na 200 subów też robię piosenkę, także no proszę, subskrybujcie. Bo wystarczy tylko <laughs> 1 milion XD. Dobra, widzowie, z okazji 130 subów. Tam taradam! O! O.
O, to jest kolejny młotek do kotletów. Do kotletów mamy kolejny młotek, widzowie. Dwójka już jest zrobiona chyba, z tego co pamiętam. Nie wiem. Ale chyba zrobiona jest. Czy łazienka jest zrobiona? Dobra, toilet jest. Tutaj jest. Tutaj tam nic nie ma, dobra. Tutaj jest nawet winda. Oj, tak bardzo ciężko na trzecie piętro pójść. Dobra, także lecimy z tym kupnem. Pyp, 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 pyp. Dobra, kupujemy. Najpierw dropery. Najpierw dropery, widzowie. Droper jest najważniejszy. Kup ścianę. Dobra, ścianę kupujemy. Dropper. Ja nie mogę, gotówki nie mam. 25 tysięcy, 250 tysięcy. To w tym czasie kupimy ściany. Oj, nie chciałam, przypadkowo na to stanęłam. 50 tysięcy, to jeszcze to. Zatrudnij pracownika? Ej, on mi będzie nagrywać, widzowie. Patrz, jaki ładny komputer, w ogóle taki żółty. Ten pracownik cały jest żółty. O, żółty wystrój tutaj widzę. On mi będzie nagrywać, dobra, widzowie, okej, elegancko. No tylko jedna wada, ja tu muszę patrzeć, ile się nagrywa, 4 minuty już. Więc dobra, lecimy po gotóweczkę, widzowie. Gotówka, gotówka. Lecimy po gotówkę. Bo potrzebujemy tej gotówki bardzo dużo. Więc tak nie. Zobaczymy, jak to się nagra, widzowie. Napiszcie w komentarzu pod tym... Czemu ja mam czat włączony? Napiszcie w komentarzu, widzowie, pod tym filmem, czy wam się lepiej ogląda moje filmy, bo powinno... Troszeczkę muli, ale to minimalnie, widzowie. W porównaniu do OBS-a, znaczy no ja i OBS jest spoko, nie, ale widzowie, no jakby, o, teraz nagrajmy coś. Widzowie, no jakby ten, no to jest najlepsze na lepsze komputery. Tutaj jest OBS, tutaj na tym komputerze mamy OBS-a i jest najlepszy na świecie. Ale na mój komputer to ta aplikacja jest idealna po prostu. Teraz powinno tyci, tyci, ale to tyci mulić, ale będzie się lepiej oglądać i na to w ogóle uwagi się nie będzie zwracać, o ile ten film dobrze wyjdzie. Bo jestem ciekawy, czy dobrze wyjdzie ten film. Dobra, lecimy.
Widzowie, no proszę, zostawcie tego suba, no bo jeden subik tyle mi daje, widzowie, no proszę. Wiecie, dla mnie jeden subik to jest bardzo dużo. Mi pomaga rozwijać kanał, a was nic nie kosztuje. Więc widzowie, no proszę, zostawcie suba, no bo to was nic nie kosztuje, a mi pomaga rozwijać swój kanał. Więc lecimy, dobra, lecimy tam to kupić. Na trzecie pięterko, widzowie, już mamy 3 piętra zrobione. Więc tak. Okej, dobra. A co ja miałem kupić? A, dropperek najpierw. Bo on daje nam tyle kasy. A. Kup upadgier, upadgier, XD, to się tak nie mówi, upadgier. Kup pokój. Tum, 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 tururum. Kurde, wszystko wydam. Kup system Windows? Co jest grane? To było kup system Windows. Może źle przeczytałem, widzowie, ale weźcie, zatrzymajcie mój film tam, przewincie do tamtej części i weźcie tam przeczytajcie, bo XD to trochę dziwne było. Czy Windows to są okna? Nie, Windows. Windows też, Windows to jest kilka okien. Ale ja mam po polsku, więc ja nie wiem. Okej, to było dziwne. Chyba tam było napisane kup system Windows. Nie wiem, widzowie, przewincie do tamtego momentu i napiszcie w komentarzu, czy ja mam rację, bo trochę to dziwne było. Ale okej. Dobra, lecimy. Ile mamy? 136 tysięcy many. Kup ściany. Oj. Kup ściany. A, bo ja mam... Robiłem 36 tysięcy. 205. Zatrudni... Czemu ja tego nie zrobiłem? Czemu ja tego nie zrobiłem? Ty, co to są za ściany w ogóle? Dobra, to jest dziwne. Tum, turum, tutaj jeszcze coś jest. Czy to jest ten upadger? Ja nie wytrzymam. Ja ze sobą dzisiaj nie wytrzymam. 8 minut. Ja ze sobą dzisiaj nie wytrzymam. Ej, tam na dole właśnie, tutaj coś było. Kup planszę? Co to jest? 100 tysięcy. Dobra, kupujemy to. Kupujemy tą planszę. Nie, dobrze przeczytałam, bo coś mi się tak nie wydaje.
Dobra, zaraz zobaczymy. Kup planszę. Tak, dobrze przeczytam. Ej, co to? O, ty jeden, ty jeden, ty jeden. Co to dało? Co to dało, widzowie? Ty no, nie, ja siano w błoto wydam? Ja nie wytrzymam. <gasps> Oj, mam tutaj ten ty jeden. Ja mam tutaj ten baner, widzowie. Aha, dobra. Ty, bo ja mam tutaj ten baner. Zobaczcie. O. No patrzcie, ja mam tu baner normalnie. Tego ziomka. Od którego mam Titan youtubera, bo to jest Titan youtubera w